Dzisiaj będzie krótki, ale bardzo treściwy i ciekawy odcinek o płukance, który na pewno skutecznie przekona wiele osób do jej stosowania. A w tym odcinku przeprowadziłem ciekawy eksperyment, w którym zajrzałem do wnętrza silnika na tyle, na ile byłem w stanie, przed płukanką i po płukance. Każdy już słyszał, że płukanka usuwa zanieczyszczenia z silnika, ale tutaj zauważyłem bardzo ciekawą rzecz, że po prostu wycieka zdecydowanie więcej brudnego oleju. Wystarczy spojrzeć, co się stało w ogóle z filtrem. Przygotowując się do tego eksperymentu, wydawało mi się, że po płukance po prostu osadzi się dużo więcej zanieczyszczeń na filtrze, dlatego włożyłem świeży filtr przed wypłukaniem silnika. Jednak tak się nie stało. Ale samo wnętrze silnika zdecydowanie zrobiło ogromną różnicę. Jeszcze dokładnie wytłumaczę, jak przeprowadziłem ten eksperyment. A przeprowadziłem go w taki sposób, że rozgrzałem najpierw trochę kłada, potem zlałem z niego olej, wymieniłem filtr, wlałem ten olej z powrotem i przeprowadziłem standardowe 10-minutowe płukanie silnika, oczywiście po wlaniu wcześniej płukanki. Następnie wylałem i porównałem efekty, jak wyglądał filtr i wnętrze przed i po płukance. Może na samym filtrze to nie wydaje się aż tak dużo, ale w skali całego silnika to jest ogromna różnica, ile tego czarnego oleju po prostu wypłynęło stamtąd. Wyniki przemawiają same za siebie. Nie będę sztucznie wydłużał odcinka, pokazując wszystko, choć mam to nagrane, ale nie jest to ciekawe. Mam nadzieję, że się podobało. To do następnego.